Nazywamy się Bonzo Team. Jesteśmy drużyną robotyczną pierwszego społecznego liceum ogólnokształcącego imienia Unii Europejskiej w Zamościu. Nasi członkowie to Miłosz Byczuk, Kacper Koper i Maciej Raczkiewicz. W tym roku przygotowywaliśmy się do W R O, Światowej Olimpiady Robotów w kategorii RoboMission. Naszym celem było przygotowanie robota, który wykona odpowiednie operacje na specjalnie przygotowanym polu. Musiał być on zaprojektowany i zbudowany z klocków Lego, następnie dokładnie zaprogramowany, by zdobywać punkty. Motywem przewodnim zadań w tym roku był autonomiczny port, nawiązujący do kanału panamskiego, a więc Panamy, w której ostatecznie rywalizować mają reprezentanci z ponad dziewięćdziesięciu różnych krajów. Ci zawodnicy to zwycięzcy finałów krajowych, do których my również się zaliczamy, ponieważ ósmego czerwca tego roku zajęliśmy pierwsze miejsce w Polsce w naszej kategorii wiekowej. Czekają nas teraz kolejne miesiące ciężkiej pracy, której owoce, miejmy nadzieję, zobaczymy siódmego listopada tego roku w stolicy Panamy. Dziękujemy za wysłuchanie i liczymy, że będziecie trzymać za nas kciuki. Do zobaczenia.